czternastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w centrum Wrocławia, w piwnicy opuszczonego budynku, siedemnaście osób zostało spalonych żywcem. Wszyscy dorośli, wszyscy z tej samej dzielnicy. Metoda: przykucie drzwi łańcuchami od zewnątrz i polanie benzyną. Sprawcy: dwaj bracia, Marek i Piotr Zielińscy, mężczyźni, którzy wychowali się w tej samej dzielnicy, znali swoje ofiary od dzieciństwa. Polska policja określiła to jako najbardziej systematyczną podziemną masakrę epoki komunistycznej. Ale powodem nie były narkotyki, nie była to przestępczość zorganizowana, ani nawet polityczne porachunki. siedemnaście osób zginęło, ponieważ trzy tygodnie wcześniej przy stole z wódką jeden mężczyzna powiedział drugiemu: twój ojciec był złodziejem. A we Wrocławiu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku taka zniewaga była spłacana krwią, zmywana ogniem. Jeśli masz odwagę wysłuchać tej historii, kliknij przycisk polubienia i zasubskrybuj kanał. Ale ostrzegam cię, ta narracja zawiera ekstremalną przemoc opartą na prawdziwych wydarzeniach. Nadodrze, dzielnica po północnej stronie Odry we Wrocławiu, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku była raną, która nigdy się nie zagoiła. dwadzieścia tysięcy ludzi, głównie robotników i bezrobotnych, których komunistyczny system zapomniał. Kamienice z czerwonej cegły stały jak nagrobki, popękane mury, zabite deskami okna, schody pachnące biedą. Luty tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego był zimny, minus dziesięć stopni w nocy. Powietrze pachniało węglem z pieców, spalinami autobusów Jelcz i metalicznym posmakiem Odry. Ale to był rok rozpadu. Komunizm pozostawił tylko kolejki po chleb i pustki. Stocznie zwalniały setki. Bezrobocie oficjalnie nie istniało, ale wszyscy wiedzieli prawdę. Mężczyźni, którzy pracowali całe życie, teraz nie mieli nic. W tej pustce niektórzy zwracali się do samogonu. Nielegalna destylacja przynosiła więcej gotówki w trzy miesiące niż rok legalnej pracy. Marek Antoni Zieliński miał pięćdziesiąt cztery lata, choć wyglądał starszego. Metr osiemdziesiąt, pochylony od dekad pracy w kadłubach statków. Gruba blizna od lewego ucha do obojczyka, pamiątka z zawalenia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, które zabiło dwóch ludzi obok niego. Utykał. Gdy zimno wracało, syn musiał mu pomagać na schodach. Każdego ranka budził się o piątej trzydzieści, robił kawę w starym perkolatorze, czytał rozdział z Biblii. Potem sprawdzał samogon ukryty dwa kilometry dalej. Ta miedź reprezentowała wszystko. Przyszłość rodziny, niezależność, dziedzictwo. Aparat kosztował piętnaście tysięcy złotych, składany przez dwa lata. Piotr Jakub Zieliński, młodszy brat, miał dwadzieścia dziewięć lat.
Metr siedemdziesiąt pięć, masywny od rozładowywania ciężarówek. Gdzie Marek był cichy, Piotr był emocjonalny. Miał dziewczynę Krystynę, plany o małżeństwie. Ale jego definiującą cechą była absolutna lojalność wobec brata. Marek go wychował po śmierci ojca. Incydent miał miejsce dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Grupa ośmiu mężczyzn grała w karty w piwnicy Tomasza Kamińskiego przy Nabrzeżu Odrzańskim. Temperatura minus dwanaście stopni. Gra poszła źle około pierwszej rano. Marek był w górę sto pięćdziesiąt złotych. Tomasz na minusie, pijący tanim spirytusem. Padły słowa. Marek oskarżył Tomasza o oszustwo. Tomasz się zaśmiał, wspomniał coś o rodzinie Marka. Marek wstał, zaczął odchodzić. Wtedy Tomasz chwycił jego ramię. Poczekaj, nie możesz wyjść, gdy jesteś w górze. Puszczaj mnie, powiedział Marek cicho. Ty i twoja rodzina jesteście tacy sami jak wasz ojciec. Pasożyty. Wiesz, ile ci jestem winien? Dwieście złotych za samogon. A ty mi mówisz o oszustwie? Sala zamilkła. Piotr zrobił krok naprzód, gotowy walczyć. Ale Marek położył rękę na ramieniu brata, pokręcił głową, przez długi moment patrzył na Tomasza, potem wyszedł na dwunastostopniową noc bez pieniędzy, bez słowa. Trzy przecznice dalej zatrzymał się. Jego twarz nie pokazywała nic. Nie dziś, powiedział cicho, ale odzyskamy wszystko i nauczą się, ile kosztuje zabranie tego, co nie ich. Tydzień po incydencie przesuwał się powoli. Marek chodził do pracy w stoczni, wykonywał robotę, ale jego umysł był gdzie indziej. W czwartek jego szef Władysław znalazł go stojącego bez ruchu z kluczem w dłoni. Wszystko w porządku, Marek? Tylko myślę o czymś. Władysław przestudiował go. Cokolwiek planujesz, pomyśl dwa razy. Więzienie tego nie jest warte. Ale słowa nic nie zmieniły. W niedzielę Marek zabrał babcię do kościoła. Potem siedzieli w jej kuchni. Byłeś cichy, skarbie, powiedziała Dorota. Coś cię gniecie? Tylko praca, babciu. Ty i Piotr spędzacie dużo czasu razem. On był tu w środę, wyglądał, jakby niósł ciężar świata. Wszystko dobrze. Dorota wyciągnęła rękę. Twój ojciec był dobrym człowiekiem, ale miał twardą żyłkę. To go zabiło. Masz tę samą żyłkę. Cokolwiek się dzieje, zapytaj siebie, czy jest warte utracenia wszystkiego. To była niedziela. W poniedziałek wszystko się zmieniło. Marek rozpoczął obserwację. Przez tydzień poruszał się po Nadodrzu jak duch, mapując wzorce piwnicy. We wtorek dziewiątego lutego liczył sześć osób wchodzących o jedenastej. W środę osiem, w czwartek siedem. Mieli wzór.
Budynek miał dwa wyjścia, frontowe i tylne. Oboje otwierały się na zewnątrz, stary kodeks przeciwpożarowy. Okna parteru zabite deskami, metalowe kraty od wewnątrz. W sobotę trzynastego lutego Marek pojechał do sklepu przy Grabiszyńskiej. Kupił trzy ciężkie łańcuchy, sto dwadzieścia złotych. W drugim sklepie cztery kłódki, osiemdziesiąt złotych. Na stacji benzynowej napełnił pięć kanistrów, trzy złote za litr. Załadował wszystko do bagażnika pożyczonego Wartburga. Podczas gdy Marek planował, Piotr walczył z wątpliwościami. W środę Krystyna go przyparła. Gdzie chodzisz każdej nocy? Pomagam Markowi. Z czym? Piotr, cokolwiek on planuje, nie musisz w tym uczestniczyć. To nie droga do wyjścia stąd. Nie mogę pozwolić mu zrobić tego samemu. Jest moim bratem. Krystyna cofnęła rękę. Więc dokonałeś wyboru. Coś się złamało między nimi tej nocy. W niedzielę czternastego lutego około jedenastej trzydzieści Marek i Piotr siedzieli przy stole babci. Na stole rękawice, łańcuchy, kłódki, klucze. Jesteś pewien? Zapytał Piotr. Marek spojrzał na brata. Nie musisz tam być. To nie to, o co pytałem. Długa cisza. Wzięli kurtkę ojca, powiedział w końcu Marek. Śmiali się. Sprawili, że wyglądaliśmy słabo. Więc jutro zabieramy ją, bijemy ich. Ale to, Piotr wskazał łańcuchy, to coś, czego nie możemy cofnąć. Wiem. Krystyna powiedziała, że mam wybór. Mogę wybrać przyszłość. Powinieneś. Ale ty nie wybierasz tego. Nie. Dlaczego? Marek podszedł do okna. Ponieważ jestem zmęczony. Zmęczony lekceważeniem. Zmęczony pozwalaniem ludziom brać to, co moje. Ojciec nauczył nas nigdy nie pozwalać na upokorzenie. Ojciec też został zabity. Wiem. Piotr sięgnął po rękawice. Włożył do kieszeni. Jeśli to robisz, jestem tam. To jedyny wybór. O dwadzieścia trzy czterdzieści siedem wyszli z domu babci. Załadowali sprzęt do Wartburga. Noc była zimna, minus dziewięć stopni. Ich oddech tworzył białe chmury. Siedzieli w samochodzie. Ostatnia szansa, powiedział Marek. Piotr pomyślał o Krystynie, o mieszkaniu, o życiu, potem o bracie, o lojalności, o kodzie. Jutro walentynki. Wszyscy skupieni na dziewczynach. Nikt nas nie zauważy.
Marek przekręcił kluczyk. Silnik zagrzmiał. Odjechał powoli. dwadzieścia trzy czterdzieści siedem, czternastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Walentynki. Minus siedem stopni. Ulice Nadodrza puste. Ludzie w domach przy grzejnikach. Marek siedział w Wartburgu, zaparkowany pół przecznicy od budynku. Przez szybę widział wejście, żółte światło przez szczeliny w oknach. Spodziewał się, że ręce będą drżeć. Zamiast tego czuł zimną pustkę. Piotr siedział obok, cichy, jego ręce zaciśnięte w pięści. Ostatnia szansa, powiedział Marek. Możesz wyjść. Naprawdę to zrobisz? Przez kurtkę? Nigdy nie chodziło o kurtkę. Chodzi o to, że myślą, że mogą nas zlekceważyć i odejść, śmiejąc się. Oni zginą. Wiem. Długa cisza. Gdzieś szczekał pies. Więc jestem z tobą, powiedział Piotr. Do końca. dwadzieścia trzy pięćdziesiąt osiem. Wyszli z samochodu. Zimno uderzyło brutalnie. Otworzyli bagażnik, wzięli łańcuchy, założyli rękawice. Marek frontowe wejście, Piotr tylne. Plan prosty. Owinąć łańcuchy, zamknąć kłódkami, niemożliwe wyjście. Potem benzyna, potem zapałka. dwadzieścia cztery zero cztery. Marek owinął łańcuch przez klamkę, przeciągnął wokół podpory. Łańcuch zadźwięczał. Zamarł, słuchając. Muzyka z środka trwała. Nikt nie słyszał. Zapętlił dwa razy, zabezpieczył kłódką. Drzwi nie otworzą się więcej niż pięć centymetrów. Z tyłu Piotr zrobił to samo. Jego ręce drżały, ale nadal pracował. Dwadzieścia cztery jedenaście. Spotkali się przy samochodzie. Wzięli kanistry benzynowe. Marek odkręcił pierwszy. Zapach uderzył, ostry, chemiczny. Lał powoli, tworząc obwód wokół fundamentu. Płyn bulgotał, zbierał się w szczelinach. Jeden kanister, drugi, trzeci. Benzyna śledziła ciemne wzory na betonie. Piotr pracował z tyłu, szybciej, nerwowo. Jego panika rosła, ale nadal lał. Dwadzieścia cztery dwadzieścia trzy. Opróżnili pięć kanistrów. Zapach przytłaczający. Wewnątrz muzyka trwała. Nikt nie zauważył. W tym momencie cztery kilometry dalej Joanna Wilk, dziewczyna Tomasza, siedziała z ręką na brzuchu. Trzy miesiące w ciąży. Myślała o imionach. Tomasz Junior? Zofia? Nigdy nie zdecyduje. Dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem. Marek stał przy wejściu, zapałka w ręce. Jedna patyczka. Różnica między myślą a działaniem, między Markiem mechanikiem a Markiem mordercą. Pomyślał o ojcu, o kodzie, o szacunku. Pomyślał o słowach babci. Czy było warte utracenia wszystkiego?
Nie wiedział. Zapalił zapałkę. dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem. Benzyna zapaliła się z husz. Płomienie biegły wzdłuż obwodu, wspinały się po ścianach. Pomarańczowe światło rozkwitło, zamieniając noc w piekło. Pierwszy krzyk o dwadzieścia cztery dwadzieścia dziewięć. Marek i Piotr stali po drugiej stronie, obserwując. Ogień rozprzestrzenił się szybciej niż wyobrażał. W dziewięćdziesiąt sekund parter objęty. Płomienie przez każdą szczelinę. Dym wylewał się, gęsty i czarny. Krzyki się nasiliły. Ktoś próbował drzwi. Metal brzęczał. Łańcuchy trzymały. Drzwi otwarły się pięć centymetrów. Twarze przyciśnięte do szczeliny, oczy szeroko, usta krzyczące. O Boże, wyszeptał Piotr. Co zrobiliśmy? Marek milczał. Obserwował, czując pustkę. dwadzieścia cztery trzydzieści trzy. Okno drugiego piętra eksplodowało. Joanna się pokazała, ciężarna, desperacka. Wdrapała się na parapet, osiem metrów w dół. Trzy sekundy stała, sylwetka na tle piekła. Skoczyła. Upadek natychmiastowy i ostateczny. Ciało uderzyło w beton z mokłym łomotem. Kości łamały się, organy pękały, ale miała szczęście w porównaniu do tych w środku. dwadzieścia cztery trzydzieści siedem. Na trzecim piętrze Krzysztof Mazur wysunął się przez okno. Spojrzał w dół, zobaczył ciało, zobaczył Marka i Piotra. Pomóżcie! Krzyczał. Wezwijcie straż! Umieramy! Marek spojrzał w górę. Ich oczy się spotkały. Dlaczego? Krzyczał Krzysztof. Dlaczego to robicie? Marek nie odpowiedział. Tomasz wiedziałby dlaczego. Płomienie dotarły trzeciego piętra o dwadzieścia cztery czterdzieści jeden. Krzysztof zniknął w dymie. Jego krzyki trwały trzydzieści siedem sekund, potem ustały. dwadzieścia cztery czterdzieści trzy. Dariusz Nowak dotarł do okna. dziewiętnaście lat, trzy miesiące przed maturą. Próbował opuścić się z parapetu. Ręce zsunęły się. Spadł sześć metrów. Obie nogi złamane, kości przez skórę. Leżał krzycząc, niezdolny do ruchu. Przeżyje. Będzie jedynym. Ale nogi nigdy nie zagodzą się. Będzie chodził z laską przez życie. dwadzieścia cztery czterdzieści siedem. Tomasz w piwnicy, siedmiu innych z nim. Dym gęsty, czarny, trujący. Nie mogli widzieć się nawzajem, tylko kaszel, płacz, modlitwy. Przepraszam, powiedział Tomasz.
Przepraszam za cokolwiek zrobiłem, ale przepraszam nie miało znaczenia. dwadzieścia cztery pięćdziesiąt dwa. Struktura budynku zawiodła. Trzecie piętro zawalił się na drugie, drugie na pierwsze. Wszystko spadło do piwnicy, miażdżąc osiem osób pod tysiącami kilogramów płonących gruzu. Krzyki ustały. Marek obserwował zawalenie. Płomienie pięćdziesiąt metrów w powietrze. Czuł Piotra drżącego, płaczącego. Musimy iść, powiedział Piotr. Teraz. Ale Marek nie mógł się ruszyć. Jedenaście żyć skończyło się przez dwieście złotych i kot, który stał się morderstwem. Gdzieś w ogniu kurtka sama paliła się, zamieniając się w popiół. Czy było warte? dwadzieścia trzy pięćdziesiąt sześć. Syreny przecięły noc. Wozy strażackie z siedem przecznic dalej. Ktoś zgłosił. Czas reakcji dobry, ale nie miało znaczenia. Wszyscy w środku martwi. Teraz idziemy, powiedział Marek. Wrócili do Wartburga. Marek uruchomił silnik, odjechał powoli. W lusterku płonący budynek oświetlał noc jak słońce. Piotr skulony, trzęsący się. Co zrobiliśmy? Marek jechał w ciszy. Zakończyli jedenaście osób. I dlaczego? Kurtka, zasada, kot. zero dwanaście czternaście, piętnastego lutego. Walentynki skończone. Rozebrali ubrania, włożyli do worka. Wzięli prysznic. Marek pod gorącą wodą, aż wyczerpała się. Obserwował benzinę spływającą w kanał wraz z człowieczeństwem. Piotr płakał za drzwiami, wymiotował żółcią i winą. Pierwsza trzydzieści. Siedzieli w kuchni, telewizor włączony, publiczność śmiała się. Cisza między nimi straszliwa. Będą wiedzieć, że to my, powiedział Piotr. Wiem. Co robimy? Czekamy, aż przyjdą. Potem zmierzymy się z tym. Krew przelana, dług spłacony. Kurtka spalona wraz z jedenaścioma osobami, które nauczyły się za późno, że niektóre lekceważenie nie można przeżyć. O szóstej czterdzieści siedem strażacy znaleźli szczątki. Rodziny, które nigdy się nie pogoją. Społeczność naznaczona na zawsze. Marek dostał swój szacunek, ale cena zapłacona w ogniu, w życiach, była wyższa niż jakikolwiek kod mógł uzasadnić.